Mój syn nazwał mnie zdrajczynią, bo nie poszłam na jego ślub. Wolałam spędzić ten dzień z jego byłą żoną. Poznał ją na studiach, miał wtedy 19 lat. Zanim skończył 22, mieli już córkę i syna. Mówiłam mu, zwolnij trochę. Ale oczywiście wiedział lepiej. Rzucili studia, wrócili do domu. Od początku było widać, że jego żona nie daje sobie rady. Myśleliśmy, że to może depresja poporodowa, ale po narodzinach drugiego dziecka wszystko zaczęło się sypać. Zaczęła się przed nami otwierać, po cichu, kiedy przywoziła dzieci. I tak, wiem, każda historia ma dwie strony, ale znam swojego syna. Wiedziałam, że mówi prawdę. Mój mąż wielokrotnie z nim rozmawiał, wytykał konkretne zachowania, ale on wciąż obwiniał tylko ją. Chodzili na terapię przez rok. Miałam nadzieję, że jeszcze coś z tego będzie. A potem nagle pozew o rozwód. 3 dni później nowa dziewczyna na Facebooku. Po miesiącu zaręczyny. I najlepsze? Od początku zrobił z niej matkę na pełny etat. Bez pracy, bez znajomych, bez rodziny w pobliżu. Została całkiem sama. Więc razem z mężem pomogliśmy jej się pozbierać. Znaleźliśmy mieszkanie, wspieraliśmy ją dyskretnie. Kiedy przyszło zaproszenie na ślub, powiedziałam synowi wprost: nie idę, nie popieram tego i nie chcę twojej narzeczonej w naszym domu, dopóki matka twoich dzieci wciąż zbiera się z gruzów. Wieczorem przed ślubem mój mąż próbował mnie jeszcze przekonać. Nie udało się. Nasza córka też nie poszła. On poszedł tylko ze względu na dzieci, a ja z córką spędziłyśmy wieczór z jego byłą. Wyszłyśmy z nią na miasto, żeby nie siedziała sama i nie płakała, podczas gdy jej dzieci były na ślubie ich ojca. Była zaskoczona, że się pojawiłyśmy. Następnego dnia syn zadzwonił i powiedział, że jestem okropną matką, że go zdradziłam. Był wściekły, gdy dowiedział się, gdzie byłam w czasie ślubu. Stwierdził, że od teraz na relację z nim trzeba sobie zasłużyć. I to na jego warunkach. A potem powiedział do mojego męża, dla mnie ona nie żyje. Zabawne, ciekawe jak szybko ożyje, gdy znów będzie potrzebował pożyczki.